Siemaneczko, z tej strony sheewood i witam was w kolejnym odcinku z gry Hearthstone Ustawki. Odcinek nagrywany zaraz po poprzednim, jak zresztą widać na ekranie. Niestety nie poszło za dobrze, a szkoda, bo był bohater, którego miałem pierwszy raz i w sumie był ciekawy. Więc mam nadzieję, że teraz też jeszcze jakiegoś fajnego bohatera dostaniemy, żeby nie było nudno. <laughs> Daj jednemu, okej, to wiem jak działa. Po odświeżeniu karczmy skopiuj stronnika z najwyższego poziomu i zamroź obu tych stronników. To też kiedyś miałem. Tutaj jest pod żywiołaki, a żywiołaków nie mamy. Ale czy mi się chce grać z tą pasywką? Bo ta pasywka jest nawet spoko, bo ona wzmacnia stronników i fajnie to działa. Pójdziemy sobie pod to. Jeżeli chodzi o teraz team, pod co będziemy szli, to już jest cięższe pytanie. Myślę, że tu kolcozwierze mogłyby fajnie działać, smoki w sumie i piraci też. Ale zobaczmy sobie, pod co pisze, pod co mi poleca tutaj system. Z ciekawości. <clears throat> Okej. Okej. A, tutaj nie ma jakichś ciekawych, w sensie nie ma informacji
Siedmiu nowiutkich przeciwników. Wszyscy gotowi?
jakim tym. O. Dobra, nie zauważyłem znowu.
Złoto w zębach, złoto w kapeluszku.
Zagramy sobie w ten sposób. Myślę, że będzie spoko. No, nie ma informacji, jakimi stronnikami tutaj najlepiej iść. Po prostu, żeby sobie buffować shieldy, grać dla top 4. Jeżeli mamy <laughs> ekonomię, żeby wygrać. Niemiło, niemiło. <laughs> A czekajcie, bo...
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Okej, demony są, a na przykład nie mamy demonów w tej grze. Mamy żywiołaki. Nie mamy żywiołaków. Mechów też nie mamy.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Nagi. Ja zawsze wolę iść pod to. Tak, lecimy od razu. A w sumie mogłem ją kupić. No trudno już.
Tak sobie patrzę. Oj, przepraszam, uderzyłem w mikrofon. Nie, bo tamto nie lubię chodzić. Dobra, bo ja tak się za kawałek pućkam. Kupmy sobie... Kurde, nie, dobra. Kupimy sobie to. Zagramy to i kupimy banan. Póki co. Dobra. Murloki. No murloki teoretycznie są.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Jest tutaj SK, ale tu pisze how to play hard. Nie chcę iść pod murloki. Tym bardziej, że ich nie kupowałem nawet. Bounty APM, APM, no nie chcę iść pod te rzeczy związane z goldem aż tak. To już jest mniej polecane.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Lecimy dalej tutaj oczywiście. Pójdę w to, bo to nam zrobi trochę też przyspieszy nam, wiecie, ulepszenie tych kart.
Wypatruj intruzów.
Kupię to, <laughs> bo jeszcze nie wiem, czy kolcozwierze to nie będą. Może pod nich pójdę docelowo. Tak, nie mam golda, żeby sobie zagrać, no trudno. To jest znowu słabo polecane. To też jest jakieś takie średnie. Undead nie mamy. Jestem ślepy, a mieliśmy smoki tutaj? Dragons? Czy Quillboar to są smoki? Nie, to są te. No zobaczmy, co jest Charlga, jak to się to czyta.
Świetnie sobie radzisz.
To jest jako B. Ale trzeba było szybko szóstkę zrobić. No nie wiem, nie jestem jakoś przekonany do tych buildów, wiecie? Tu jest Smok Dragons. Kurczę, wszystko i tak się odnosi do szóstek. Nie, chyba nie będę pod to szedł.
Naprawdę dobrze ci idzie.
To chyba nie dla mnie. Takie planowanie sobie, bo nie ma tam nic ciekawego dla mnie. Znaczy, no, wiecie, o co chodzi. Kupimy sobie to. I zagramy tą kartę.
Myślę, że pójdę pod te Quillboar, jak to jest po angielsku. Kolcozwierze. No wiadomo, te szóstki są nam potrzebne. Tego stronnika już mamy. No ale zobaczymy. No, tutaj kolega z pracy.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Wydaje mi się, że powinienem wygrać. Ale jednak mi się źle wydaje.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Dobra, lecimy tutaj w ilość. Kupimy sobie tego stronnika. Piraci nas nie interesują. Będziemy zagrywać krwawe klejnoty oczywiście. To nas nie interesuje. Tutaj też nic. To sobie kupimy. Tamto sobie też kupimy. Sprzedamy to.
Solidny, strategiczny wybór.
I to sprzedamy na razie. Wystawimy sobie tego. I zagramy tak. I zobaczymy, jak to się rozwinie.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
No to myślę, że powinniśmy wygrać akurat. Na chillku.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Mamy tutaj już pod 5, no ale lecimy sobie dalej. Na razie w ilość. Ulepszmy sobie tą w sumie.
Wypatruj intruzów.
I zobaczmy, jaką piątkę dostaniemy. Ok, to jest fajna piątka. Tego się pozbędziemy.
Runy szepczą o twojej zgubie.
To sobie wystawimy. Tego mógłbym zagrać, ale nie. Ten nadawał nic ciekawego. Tego też nie dotrzymał. Zagramy sobie tak. Tu mamy kolegę pod bestię. W kolejnej rundzie na pewno sobie zrobimy piątkę. Widzę, że już niektórzy mają. Ja chciałem sobie trochę ekonomię zrobić, znaczy ekonomię. Nie chciałem HP-ków jakoś mocno stracić na początek. Choć lepiej zawsze na początku niż później. Ale może jak będę miał teraz solidniejsze podstawy, to lepiej to się potoczy. Zobaczymy.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Sąsiad mi czymś tam stuka. To jest ten mocny przeciwnik. Ale dobra, jeszcze wygraliśmy, więc zajebiście.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dobra, lecimy już pod siódemkę. Zrobimy sobie poziom oczywiście. Mamy to za 0, więc kupię sobie. Ale gówno. <laughs> No i mamy tych. No mamy tych wszystkich. Jeszcze sprzedamy to. Kupimy tego.
Kto to zrobił?
Okej, mamy tego, więc zajebiście.
Perfekcyjnie wypolerowany.
Jemu damy sobie nawet bananki.
No ej, ja się tu smażę.
To sobie w sumie kupię. To sobie zalokujemy. Zagramy to zaklęcie. Dobra, zrobimy tak na razie. Przydałoby się na pewno więcej HP-ków dostawać z tych, wiecie, krwawych klejnotów.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Mamy dość sporo ataku, a mało HP-ków. O kurde, <laughs> ja się dziwię, nie? Co to takie słabe tutaj ktoś ma rzeczy. Ale dobra, na chillku.
Naprawdę dobrze ci idzie.
I zdrowie, to nas bardziej interesuje. Kupimy sobie to, kupimy sobie to.
Solidny, strategiczny wybór.
No i będę chciał też sobie tutaj dostawać te karty.
Przemoc to zwykle najlepsze rozwiązanie.
Dobra. A w sumie, no trudno. I zagramy sobie to. I zobaczymy, jak to się potoczy. Tu mamy teoretycznie scorecard, efekty, no ona się z tym łączy. No ale najpierw muszę przyjść. Dostajemy teraz plus 5, plus 5, więc też bardzo fajnie ta pasywka działa w sumie. Teraz dla nas ważne jest to, żeby ten zaatakował, żeby nam wzmocnił klejnoty, ten zaatakował, żeby wszystkim nakładał, no i ten zaatakował, żeby dostać klejnoty na później.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
No wygląda, jakbyśmy mieli wygrać.
No naprawdę to już było chamstwo.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Oczywiście w zdrowia. I teraz tak, mógłbym zrobić level. Tego mam złotego, więc go zostawiamy.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Ten nam dawał plus 1, plus 1. Ten nam dawał do zdrowia. Też by było spoko. Ale nie, no szukamy, szukamy, żeby nam się coś włączyło.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Kupimy sobie tego. Będziemy walczyć na bestię, no dobra. Tego też mamy tego na koniec aktywowane dwa razy. No i teraz pytanie, czy z nim czekać, czy nie czekać. To mamy plus 6, plus 7. Tej karty też się na końcu pozbędziemy. A wiecie co? Ja to sobie zalokuję. I zrobimy w kolejnej rundzie poziom i kupimy tą kartę. Myślę, że nie powinniśmy to jeszcze przegrać. A nawet jeśli, no to dostajemy na razie z 15 minut obrażeń, więc jeszcze będziemy na spokojnie żyć. A w kolejnej turze tak, mamy szóstkę. I potem możemy już śmiało rolować. Tu by się przydała ta monetka w sumie, żeby mieć więcej tego golda niż 10.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Okej. To ma ciekawą, ciekawą, ciekawą talię. Ale przynajmniej wypalimy sobie jakieś monetki. Znaczy odłamki.
No i ten nam już nie ginie. To jest minus tego, że on jest taki dopakowany.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Tu lecimy zdrowia. Tu robimy poziom.
No i teraz interes ruszy jak z kopyta.
I kupimy sobie to.
Zawsze powtarzam, że półśrodki są dla leszczy.
Będziemy walczyć na tamtego. No dobra. Teoretycznie to by się mogło z tym łączyć. Czy ja go chcę trzymać jeszcze? Jakbym to sprzedał już. I sobie tego stakował. No ja myślę, że to sprzedamy.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Wystawimy sobie tego.
Czy nie czaisz?
I zagramy tak. Muszę rzucić tutaj <clears throat> wzmocnienia. O. No jestem ciekaw. Jestem ciekaw, jak nam to finalnie wyjdzie.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
No ten wydaje się trochę mocniejszy. O, przegramy na niego. Ale on jest wystakowany, no. Kurde. No Lipton. Dobrze. Liczyłem, że on jeszcze zaatakuje. No dobra, no trochę tych obrażeń dostaniemy. Nie ma już limitu. A może był? Albo się idealnie 15 zgrało. 7, 8, 9. Chyba powinno być więcej niż 15, ale trudno.
Marnie ci poszło.
Znaczy, dla nas to lepiej.
Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
Dobra, walczymy na owka, więc nie ma jakiejś presji większej, ale my sobie szukamy na pewno tych stronników z 6 poziomu u nas. Wiecie co, ja kupię ten pancerz na wszelki wypadek.
No dobra, dalej nie ma. Mamy to, możemy sobie zalokować. I teraz pytanie, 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 pytanie. Czy nie zamienić kolejności tutaj? Chyba możemy. A jak nie, no to się przejadę na swoje życzenie. I powoli też się pozbędziemy tej strażniczki. Tylko muszą nam przyjść te karty, które chcemy. No ale już nie idzie nam tutaj potrzebna, wtedy docelowo. Równie to, że już bym mógł się pozbyć i rzucić na przykład tego, żeby się farmił. No chyba nie ma co. Tak, jakby się zastanawiam się też, skąd ma tyle tych krwawych klejnotów na sobie. A, chyba ten. No, chyba ten nakłada.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Znaczy, ten na pewno nakłada. Ale że już tyle się uzbierało tego. No dobra. <clears throat> Jak na moje to powinniśmy wygrać, no spokojnie. Może nawet to się tam u nich wysypie. To będziemy walczyć o topkę. I gites, walczymy o drugie miejsce.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
No to możemy sobie już dać atak. <clears throat> To sobie odświeżymy. Tego scennika sobie kupimy. Tak, to chcemy. To sobie sprzedamy już. To sobie nawet wystawię.
Kroczysz po uświęconej ziemi!
Tak, tego mamy złotego. To sobie zamienimy kolejnością. Tu nas nic nie interesuje. I teraz tak, ten zagra na wszystkich, ten sobie rzuci. No ten jest taki, jaki jest. Brakuje nam tej jednej karty niestety, czyli tego stronnika. By się fajnie to łączyło. I co, no chyba temu nałożymy trochę. No chyba tak.
Zobaczymy. Tak, żeby on przeżył po prostu. To będzie najważniejsze w tym wszystkim. I żeby nie dostać jakoś za dużo obrażeń. To by mogło być ciekawe. <laughs> Zabrać te wszystkie klejnoty z tego stronnika na tego, na przykład z tych dwóch. <laughs> No ciekawe, ciekawe jak to pójdzie. 4 klejnoty powinno pójść. To i tak jest duże wzmocnienie.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
O, to jest ten pan. Pamiętamy go. Okej, jest duża szansa, żeby to wygrać. Dobra, tu już sobie wzmacniamy. Tu sobie jakieś tam farmimy przy okazji. No niestety. Choć wyglądało to abyśmy mieli, wiecie, dużo większą szansę na wygraną. To jednak coś nie pykło. No dobra, dobra.
Jak się wszyscy tłuką.
Jedziemy w atak. No i szukamy dalej. Dobra, mamy to.
No to dasz im popalić.
I teraz tak, teraz tak. Tego się pozbędziemy raczej. No, chyba tego się pozbędziemy po prostu. Tak sobie zrobimy.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Najlepsze rozwiązanie.
I szukamy, czy nam się jeszcze coś nie połączy. Ale niestety nie. Dobra, po prostu wrzucimy sobie tego.
Topory są ostre, ale kły ostrzejsze.
I teraz tak, ten będzie ok. Myślę, że tego możemy sobie trochę wzmocnić.
No zobaczymy, jak to pójdzie.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Teraz mamy już 98% szans na wygraną. Dobra, no wygrać wygramy. Pytanie, czy go wyeliminujemy. Nie, nie, za mało obrażeń. A jednak 28, zajebiście. Ha! Udało się. <laughs> I to nie jest w sumie, że tak bym się budował, jak tutaj było. <laughs> Po prostu się udało. Dobra. Dzięki takim razie za uwagę. Zapraszam do komentowania, subowania, lajkowania i widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.